Gminy Żukowo. Ja pracuję w światowej firmie, jestem dyrektorem zarządzającym pracą 2000 osób, jeżdżę po całej Polsce. Dwukrotnie otrzymałem nagrody za zarządzanie i menadżerstwo. Zostałem zaproszony również za granicę za moją działalność do Szwecji, do Instytutu Igelosa, za moją działalność na rzecz zdrowia, prowadząc wykłady Stop dla raka i genetycznie modyfikowanej żywności. Akcja Nie pal śmieci, dbaj o dzieci przynosi coraz większy pożytek. Moje banery masowo giną z gminy Żukowo, ale dowiedziałem się, że kradną je mieszkańcy spoza naszej gminy, przejeżdżając przez Żukowo i potem do mnie dzwonią, dziękując mi za tą akcję. Proszę Państwa, jeszcze chciałem powiedzieć o czymś, o czym mało ludzi w Żukowie wie. Wydałem płytę z piosenką Tu na Kaszubach, która okazała się
Mieliśmy zasady, nie używamy żadnych materiałów, nie używamy żadnych materiałów, tak?
A to nie jest wyborczy.
Nie, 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 absolutnie. Mówiliśmy, co ma się znajdować, nie używamy.
To nie jest wyborczy. Nagroda dla gminy Żukowo tak naprawdę, przedstawicielem.
Ale proszę nie pokazywać, dobrze?
Dobra, po spotkaniu można obejrzeć nagroda dla mnie, dla przedstawiciela gminy Żukowo na festiwalu w ubiegłym roku w Pułtusku z okazji 25-lecia zespołu Massuana.
Tylko po spotkaniu.
To trochę takiej reklamy, także życzę wszystkim powodzenia, wszystkim kandydatom. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.